Gołąbki. Mamy tutaj całą parę gołębi Pawła Mędrysy. Są to oryginalne gołębie Pawła Mędrysa. Tutaj mamy samczyka i samiczkę. Gołąbek z takim lekkim trzecim pasem. Jest to gołąb o numerze trzynaście osiemnaście. I gołąbek trzynaście osiemnaście pochodzi z gołębi tutaj brat Arizony, po bracie Arizony. A z dołu mamy tutaj ciemną samiczkę. No dzień dobry, kochanie! Jaka ty jesteś gwiazda! I tutaj mamy samiczkę ciemną, która miała w dwudziestym drugim roku dziesięć konkursów, także też bardzo dobry gołąb. Tutaj z najlepszych właśnie gołębi brat Arizony. Jest to, jest to gołąbek samczyk. I to do, do niego mamy samiczkę. Przepiękny, ładny gołąbek, samczyk oryginalny Paweł Mędrysa. Chyba przestań, przestań, przestań. Tutaj mamy do niego drugiego gołąbka. Jest to gołąb o numerze trzynaście zero jeden. trzynaście zero jeden jest to samica, dwudziesty też drugi rok, z gołębia po synie dziewięć sześć pięć. Jeden z najlepszych gołębi lotowych i rozpłodowych. Także gołąbek bardzo dobry, a z dołu mamy super lotniczkę z gołębi Jansena, z gołębi Jansen i tutaj córka pani Dima to z gołębi właśnie też, gołębi właśnie Kopman pani Dim. Także myślę, że też bardzo dobry gołąb, jest to samica. Także mamy tutaj całą parkę gołąbków, samczyk i samiczka od Pawła Mędrysy. Bardzo ładny gołąb. I tutaj mamy czarnego Leusa. Przepiękny gołąb, są to szybkie gołębie i jest to numer gołębia czterdzieści jeden osiemdziesiąt dziewięć. Jest to samczyk Leus, jest samiczka też do niego. Tutaj mamy rodowód tego gołąbka. Jest to gołąbek na sprint z gołębi Deszmekera ze stacji Natural. Także też bardzo ładny samczyk. Tutaj widać, jak jest złożony czarny Leus. Tutaj mamy kolejnego gołąbka. Jest to gołąbek o numerze czterdzieści trzynaście, belgijski gołąb, jeszcze z krawatką, z gołębi chyba Vandroya, jak się nie mylę. czterdzieści trzynaście. Chory nos. czterdzieści trzynaście.
Tak, tu mamy tego czternaście Van Van Roy, z gołębi Van Van Roya. Tu mamy rodowód tego samczyka. Jest to oryginalny gołąb ze stacji Natural od braci Deszmekerów. Także tutaj myślę też przepiękny samczyk. czterdzieści trzynaście ciemny, bardzo ładny gołąb. Też pięknie złożony Van Van Roy. Także jak ktoś szuka dobrego Van Roya, to zapraszam. Tutaj mamy samiczkę, aż prawie czarną mulemanskę, taką ciemną. Numer gołębia to jest sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt. Piękna samica z gołębi Mulemans. Też pięknie złożona, aż prawie taka ciemna czarna. I tutaj mamy samczyka z dwudziestego roku. Numer gołębia to jest czterdzieści dziewięć czterdzieści dwa. Właśnie jest to oryginalny gołąb Turnier z gołębi Deszmekerów ze stacji Natura. Jest to oryginalny gołąbek belgijski z turnierów, czysty gołąb, czysta linia turniera, także jakby ktoś chciał, to zapraszam serdecznie. Piękny ptak, czysta linia gołębi.